Rynek w Kluczborku, niegdyś główny plac targowy, a dziś te pięknie odrestaurowane kamienice skrywają głównie sklepy, kawiarnie, restauracje, punkty usługowe. Jednak funkcję rekreacyjną zdecydowanie przejął oddalony o zaledwie dwa kilometry Zalew Kluczborski. Miejsce idealne do harmonijnego, zdrowego życia. Osiedle nad zalewem zlokalizowane jest w bezpośrednim sąsiedztwie obszarów chronionych Natura dwa tysiące, nad rzeką Stobrawą i Zalewem Kluczborskim w otoczeniu parku, lasów, terenów zielonych. Zostań w zgodzie z naturą i samym sobą, wybierz tryb życia Slow Life Balance.